Facet nauczył ich, że dzwoni i on im rozkazuje. I tak samo poszli. Spalili budkę pod ambasadą, bo minister osobiście wymyślił taką, wiesz, z takiego, z takiego zarządzania ręcznego są same problemy.
Taką koncepcję, tak.
W najbliższym wydaniu tygodnika Do Rzeczy ujawniamy taśmę Bieńkowska-Wojtunik. Taśmę wstrząsającą, w której poznajemy kulisy rządu Donalda Tuska. Najbardziej wstrząsający fragment dotyczy wypowiedzi Pawła Wojtunika, który obarcza odpowiedzialnością za spalenie budki pod rosyjską ambasadą podczas Marszu Niepodległości nikogo innego, tylko szefa M S W Bartłomieja Sienkiewicza.
A kto według pana próbował zakłócić ten Marsz Niepodległości? No bo jednak taki komunikat płynie z ratusza, ja panu zacytuję, że w związku z zakłóceniem porządku i narażeniem życia i zdrowia uczestników. Więc że pojawiły się jakieś grupy chuliganów, natomiast nikt nie mówi, że to są uczestnicy marszu.
No mamy gotowe obrazki. W, w dwóch czy trzech miejscach marsz został zaatakowany z lewackich skłotów. Poleciały butelki, mam nawet informację o koktajlach Mołotowa. Po tej, po tej akcji, po, tej, po tym, po tym ataku nastąpiła no, odpowiedź kilkudziesięciu rzeczywiście uczestników marszu, co doprowadziło rzeczywiście do, do jakichś tam, do jakichś tam drobnych starć. Natomiast, jak powtarzam, no, stutysięczna masa e, i trwa i idzie dalej i nie ma żadnych podstaw, żeby rozwiązywać, zakazywać czy stawać na drodze Marszu Niepodległości. Natomiast warto by było, żeby służby zamiast e, popisywać się niekompetencją, na drugi raz pod tym kątem zabezpieczyły Straż Marszu, żeby środowiska anarchistyczne
Dzisiaj rano w Radiu Z prezydent Bronisław Komorowski przeprosił Rosję. Powiedział, że w imieniu państwa polskiego trzeba przeprosić, mając jednocześnie świadomość, że gigantyczne straty wizerunkowe dla Polski już są faktem. Powiedział, ja też przepraszam. I co pan na to?
W pełni się zgadzam z panem prezydentem i to była dobra decyzja i to były dobre i potrzebne słowa. Równocześnie drogą dyplomatyczną ta cała wymiana korespondencji między M S Z-em i władzami Rosji się odbywała. W związku z tym rzeczywiście te wszystkie procedury z tym związane zostały wyczerpane. Słowa pana prezydenta tutaj nie pozostawiają żadnego znaku zapytania. Pan prezydent poczuł się odpowiedzialny za wszystkich Polaków, również za tych, którzy tego dnia zachowywali się haniebnie i zachowywali się niegodnie i doprowadzili do tej, do tej sytuacji. I stąd jego słowa, myślę, że, że ważne i istotne.
Wie pan, ja współczuję prezydentowi, że musi przepraszać Rosjan za to, że polskie władze były nieprofesjonalne w dniu jedenastego listopada. Nieprofesjonalna była policja, nieprofesjonalny był minister spraw wewnętrznych Bartłomiej Sienkiewicz.